No nie! Skąd on się wziął? I jestem dychę w plecy. Miśka na ząb, Brian? Słodziutki. Wow, to nie misiek, prawda? Staram się rozdwoić. A! Naprawdę musiałeś? Sorka. Super. Przynajmniej nie spadły na dywan. Hej! Wiem, jak temu zaradzić. Zaraz będzie lepko. I to bardzo. Ale i poręcznie. Daj rękę. Oklejamy taśmą dwustronną. Tak dobrze. A teraz najlepsze. Nie musisz już sięgać, bo miśki będą na wyciągnięcie ręki. Gotowe. Wow! Dzięki! Jak bioniczne ramię z miśków. Ciekawe, ile czasu zajmie zjedzenie ich. Mniam. To jest świetne!
Świeża porcja Skittlesów. I co teraz? Ciekawe, do czego służą te przyciski. Ło! Julie, oczy ci się świecą. Patrz na swoje, Hanna. Gdzie z tymi zębami? Wystarczy już. O! Wciskać kolejny? Może ten? Pora na imprezkę. Widać, że każdy zna ruchy. Bum, bum, bum. Uważaj! Idziemy dalej. Co się stało? Wracajmy do wyzwania. Posegregujcie cukierki według kolorów. Start! Ciężko je rozróżnić w tym czerwonym świetle. Ło! Patrzcie, jakie skoncentrowane. Czekaj, to żółty? Ja już skończyłam! Wygląda dobrze, co? Czyżby? Czerwone światło potrafi nieźle namieszać. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Jak tam sobie chcesz. Może jak będę bliżej, to wszystko zobaczę. Czy to zielony? Gotowa, Hanna? Okej. Niech to. Uch, jeszcze raz. Dobra, skup się. Skup! Do 3 razy sztuka. Co za koszmar. Spróbuję jeszcze raz. Oczy mi już siadają. A! Czy tylko ja tu zgłodniałam? O, tutaj. Nie, nie. Nie! Pogódź się z porażką, Hanna.
Czekaj chwilę. Proszę. Już jestem. Dosyć tego. Moje oczy nie ogarniają. Ostatni raz, już na pewno. To czerwony czy zielony? Przymknę na chwilę oczy. Co? Udało mi się! Nie wierzę! Patrz! Sorry, Hanna, ale ten jeden nie pasuje. Jest pomarańczowy. Nie wiem, o czym ty mówisz.
Zgłodniałem od tej geometrii. Witaj, o przekąsko. Ha? Dasz działę, stary? O, ja też chcę. Serio? Tak to jest ze Skittlesami. Nie da się nimi nie dzielić. Nic mi nie zostało. Dobrze, że mam zapas. Znowu? Dobra, bierzcie. Myliście chociaż ręce? Strasznie pazerni. Tym się nie podzielę. Ej, gdzie wszyscy idą? I co się stało z kolą? Tego już za wiele. Nikogo nie ma, więc mogę zjeść. O tak. Ała! Nie gadajcie, że chcecie banana. Nie macie swojego własnego jedzenia? A ta gumka recepturka? Patrzcie i się uczcie. Widzicie? Nasuńcie gumkę na około 1/3. I strzelcie. W ten sposób. Potem przesuńcie dalej. I zdejmijcie gumkę. Gdy obierzecie banana, zobaczycie, gdzie trzeba dzielić. Tylko nie więcej niż wasza część. Kto jutro przynosi szamę?
I jak przeniesiemy 245, to otrzymamy rozwiązanie do zadania siódmego z poprzedniego testu. Ale o tym jutro. Uff, zbawienny dzwonek. Tęskniłam za tobą, internecie. Uuu, nie za głośno, Sofia? Wyluzujcie, już ściszam. Założę słuchawki. Ale bałagan. Jak mogły się tak poplątać? Zaraz, to opakowanie po gumie się przyda. Już wiem. Weź puste opakowanie po gumie. Ozdób wedle uznania. Słodkie, co? Otwórz i przebij dwie dziurki z jednej strony.
Teraz brelok. W końcu możesz słuchać muzy wszędzie. Hej, Sofia, chodź na lunch! Twoje słuchawki już nigdy się nie poplączą. Nawet nie musisz ich trzymać w torbie. Genialne. Okej, Kolumb miał 3 statki. Ninia, Pinta i Santa Maria. O kurczę. To ja? Cii, lunch dopiero za 2 godziny. Ale obciach. Na szczęście mam przekąskę. Obym trafiła na czerwoną. O, nie jemy na lekcji, panienko? To nie przerwa. Dobrze, już odkładam. Wytrzymam do lunchu, muszę się tylko czymś zająć. Albo nie. Mam tu jeszcze klej? Coś mi mówi, że Wiki ma jakiś pomysł. Użyj pustego opakowania po kleju, żeby ukryć smakołyki. Pamiętaj tylko, żeby wyjąć z niego klej. I tą część z dołu. Dokładnie wyczyść środek z całej chemii. I do dzieła! Weź ulubiony smakołyk, na przykład żelki, i włóż je do tubki po kleju. Przekręć, żeby się schowały. Idealnie. Zanim zadzwoni dzwonek, rozkoszuj się sekretną przekąską. Spokojnie, to tylko klej, nic innego. No wie pani, klej, żelki, takie tam. Lepiej je przełknij, Wiki.
Jejku, dlaczego to jest takie nudne? To może urozmaicisz nieco lekcję niewinnym prankiem? Wystarczy odrobina kreatywności i Nutella. Tyle w zupełności wystarczy. Wysmaruj nią paczkę chipsów od środka. Kiedy Lili sięgnie po dokładkę, to spanikuje. Genialne, co? Chowaj słoik. Mózg mi wyparował, to jest za trudne. Potrzebuję paliwa. Wow, co tam masz na ręce, Lili? Nie, tylko nie o twarz! I jak to się powstrzymać od śmiechu, Lana? Nareszcie koniec. Patrz na Lili. Szkoda, że siebie nie widzi.
Jeśli jesteś prawdziwym smakoszem, to zapewne wiesz, że nie ma nic lepszego od pysznego, orzeźwiającego loda. Hej, Wiki, chcesz gryza? Ej, powiedziałam gryza! Jedno jest pewne, miłość do jedzenia nie oznacza miłości do dzielenia. A! Kto zjadł mój tort? Zabiję winowajcę. Nawet go nie spróbowałam. Muszę to sprawdzić. Zacznijmy od lodówki. Pudełko niby jest. To jakiś żart? Kto to zjadł? Niedobrze, bardzo źle. Gdzie ta czekolada na czarną godzinę? O nie, zniknęła! A! Tego szukasz, Oliwia? Jak mogłaś? Ale czekoladowe. A! Chyba miałam koszmar. Jest tylko jeden sposób, by się przekonać. Mój tort! Bogu dzięki, nic ci nie jest. Skoro już nie śpię, to sobie zjem. Od razu mi lepiej.